Heja widzowie, dzisiaj jest ze mną pani Łania
Cześć, cześć. Jestem.
i będziemy robić kolorowego liścia na kartce. Takiego ładnego, odbitego. Będziecie potrzebować pędzla, w naszym przypadku dwóch, ale jak jesteście sami, to jednego. I farb od czerwonego, później żółty, to nie jest na kamerze, czerwony, pomarańczowy, żółty i biały.
I jeszcze można do brązowy.
I można tam dawać jeszcze brązowy, no różne kolory można tam dawać, jeszcze jeden biały.
Brązowy.
Mamy trzy białe.
Wystarczy nam jeden biały.
Będą trzy. <laughs>
Ustalmy, że wystarczy.
Dobra, na razie. Znaczy jeden biały wystarczy. O, to co damy na łodygę.
Tak, zdecydowanie wystarczy.
Jakby zabrakło, to lepiej ten.
Więc to są...
Jakby zabrakło, to lepiej mieć. A to będzie na łodygę. No dobra, bierzecie, no to tak. No dobra, zaczynamy od pomalowania. Gdzie mój pędzel? O, od pomalowania. A, no nie wspomniałam, że potrzebujecie liścia. Nie wspomniałam, że potrzebujecie liścia.
Odcinamy łodygę.
No tak. No i tylko równo. Okej.
Żeby nie... Czekaj, zostaw, ja umiem, tylko żebyś nie liście nie odciął.
Odcinamy. Mamy łodygę, ale ona nam się przyda, ja wiem po co.
Idealnie.
I teraz zaczynamy malować liście. Zaczynamy od czerwonego.
Ty maluj czerwoną, bo masz mniejszy pędzel.
Kręciło się? Dobra. Mamy czerwony i malujemy na samej górze.
Ja już na górze, a ja...
Czekajcie, może ja to zacznę, będę robić na innej kartce, żeby ta nam się nie pobrudziła. O. I zaczynamy tutaj te czubeczki malujemy na czerwono. Tak nie żałujcie tej farby, bo to się ma odbić później.
Patrz, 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 co ja zrobiłam z tym pędzlem, nadziałam się na to.
Zresztą na miniaturce będziecie widzieć, jak to ma wyglądać. A swoją drogą liść też będzie fajnie wyglądał. Dawaj, możesz malować. Ogólnie widzowie, to zrobiliśmy sobie jeszcze jeden tutaj kolorek, taki jaśniejszy i damy go przed żółtym. Możesz tego dać więcej. Jak już macie pomalowanego tego liścia, to
Jak chcecie. Podnieś liść.
bierzemy kartkę i odbijamy tego liścia, co będzie... Nie odbiło się.
Shit.
Na drugą stronę, na drugą stronę. Oj. Dobra, nie, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Zostaw to na tym. Jest dobrze, jakieś tam małe tło może być.
Jest dobrze. I teraz przykładacie po prostu liścia, tak żeby był równo i mocno go odciskacie, tak żeby się wszystko odbiło.
Dobra, go, go, go.
No i tak dalej. I musicie go dobrze odbić.
Jak już macie to zrobione, to teraz bierzecie tą odciętą łodygę i maczacie ją w tej farbie. Ała. Czyli bierzemy jeszcze jeden pędzel. No. Mamy ten jeden pędzel i teraz nakładamy farbę tu.
I dobra,
Samo się nałożyło.
za dużo trochę.
I dawaj malujemy to.
Bierzemy ten pędzel.
I malujemy to.
I może nad paletą właśnie.
No,
Róbcie to nad paletą, bo niebezpiecznie po prostu malujemy sobie łodyżkę.
malujemy. No nawet tyle starczy.
O, tyle chyba nam tej łodygi starczy.
Nawet tyle starczy. No i teraz robimy to samo co z liściem. Czyli po prostu ją tu, może w tą stronę. Czyli po prostu ją tu. Dobra, będziecie brudni z farby. No ale cóż.
Dobra. I odbijacie tą łodygę.
Ona się tak trochę rozmazała, ale...
I teraz, uwaga, wielka chwila zdejmowaniu liścia.
Podnosimy liście. Okej, jest mega ładnie. Weź go daj na paletę, tak żeby farby nie zamoczył. No i mamy liścia, ale szczerze teraz chcę przyznać, że wygląda to jak drzewo. No jest ładnie. No i tam wiadomo, można jakieś robić nie wiadomo jakie rzeczy do tego.
Można zrobić coś takiego, takie gałęzie.
No, można takie gałęzie zrobić. Jakieś nie wiadomo jakie rzeczy.
Można sobie poprawić, jak się ma taką ochotę.
Albo można jeszcze jakieś, o, ciapki. O, to nawet fajnie będzie wyglądać. Jak sobie porobimy takie brązowe ciapki.
Zamaczamy teraz... O, a ja zamoczę palce, sorry.
No i robimy te ciapki różnego koloru, różnorodne. Można nawet połączyć trochę kolorów.
To takie spadające liście.
No, można połączyć trochę kolorów nawet ze sobą. Będzie się brudnie, ale będzie ładnie. Można nawet połączyć wszystkie kolorki, jakie macie, ze sobą w jedno. Bo skoro są już na palecie, no to i tak trzeba będzie prędzej czy później coś z nimi zrobić. No dobra, to my robimy ciapki, a Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Bye!